Wszystkim zagraliśmy wszystkie cztery finały, wszystko, wszystkie te cele, takie minimum osiągnęliśmy, natomiast no rzeczywiście Superpucharu nie, nie wygraliśmy, ale, ale powtórzyliśmy Mistrzostwo Polski. To jest no, bardzo cenne trofeum, szczególnie w tak silnej lidze jak nasza PlusLiga, gdzie mieścimy się w czołówce światowej. Drugie złoto z rzędu, obroniliśmy to no, Mistrzostwo Polski, to nie jest, nie jest łatwe, natomiast po raz drugi dotarliśmy do finału Pucharu Europy. No to jest, to jest wielkie osiągnięcie, aczkolwiek oczywiście pozostaje pewien niedosyt, bo, bo mówiliśmy sobie przed wjazdem do Antalii, że, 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 że jak się nie udało rok temu, no to teraz, że to jest ten czas, że to jest ten moment na ten puchar, ale okazało się, że, że nie daliśmy rady, że, że nie chcę powiedzieć, że sportowo byliśmy słabsi, bo, bo sportowo na pewno nie jesteśmy słabsi od rywala, od Trentino, ale to nie był nasz dobry dzień, to nie był nasz dobry mecz, z kolei rywal zagrał chyba najlepszy mecz w sezonie i należy uznać jego wyższość, ale wracając do podsumowania tego sezonu, no to powiem tak, ostatnie dwa lata to mega, mega sukcesy i, i oby tak dalej, oby, o, obyśmy Jastrzębski Węgiel budowali dalej w walce o te najwyższe trofea. No rzeczywiście no mamy czwarty z rzędu finał Plus Ligi, trzy złota, jedno srebro. No to jak widać po, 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 kiedy dokonamy takiej analizy całych dwudziestu pięciu lat Plus Ligi, to się udało nielicznym. My jesteśmy na trzecim miejscu pod względem takiej klasyfi- w klasyfikacji generalnej Plus Ligi. No rzeczywiście ostatnie lata złote. Nie, nie było to łatwe. To było, to są wielkie osiągnięcia wywalczone wielkim nakładem pracy nie tylko zespołu, nie tylko sztabu, ale, ale całej naszej organizacji klubowej. W naszym klubie po prostu no wszystko działa i to jest, to jest może nieskromnie powiedziane, ale tak jest. Wszystkie klocki są poukładane, działa administracja, działa, działa klub i wtedy, kiedy wszystko działa, to są możliwe sukcesy, aczkolwiek to nie jest wcale gwarancją sukcesu. U nas, nie chcę powiedzieć, się udaje, bo, bo to jest, to nie jest właściwe słowo. Natomiast na pewno jest to możliwe dzięki sponsorowi naszemu, bo gdyby nie Jastrzębska Spółka Węglowa, nie bylibyśmy w stanie budować tak silnego zespołu, tak silnego sztabu, budować takiego wizerunku, takiej organizacji, ale z drugiej strony no, jestem przekonany, że my w bardzo właściwy sposób zagospodarowujemy ten budżet, że potrafimy zbilansować cały klub, nie tylko zespół, nie tylko sztab, ale i wszystko razem. Jesteśmy po prostu kompletni. Ja powiem tak, że one się nie złożyły, bo poskładaliśmy je wszyscy razem.
Wielka rola sztabu, żeby, żeby wspólnie z, z zarządem, z, ze mną jako prezesem klubu, żeby dobrać ten skład, tak go zbilansować, żeby on był dobrze zbilansowany nie tylko sportowo, ale przede wszystkim, ale, ale też charakterologicznie. I, i to ten sezon pokazał wybitnie, to pokazał ten sezon, że wtedy, kiedy pierwszy zespół albo nie mógł, albo nie powinien już grać, wchodzi druga szóstka i my potrafimy wygrywać z mocnymi. Czyli nie tylko takie pojedyncze zmiany, kiedy jest problem na jednej pozycji, ale, ale wtedy, kiedy jest potrzeba, żeby cały drugi skład wyszedł na boisko, to potrafiliśmy grać i wygrywać. I to jest właśnie potwierdzenie tego, że my po prostu jesteśmy kompletni. Jesteśmy klubem topowym w Europie, to mogę powiedzieć z, z taką pełną stanowczością. Natomiast w sporcie jest tak, że zawsze można więcej, zawsze można lepiej i, i tego się trzymamy. Mamy w świadomości to, czego nam w danych momentach brakuje, co można zrobić lepiej, wzorujemy się na najlepszych i to nam jakby ma posłużyć na budowanie tej siły mentalnej, sportowej na kolejny sezon i na kolejne sezony, żeby potwierdzać.